Stawiać się czy się nie stawiać? Uuu! Jesteś, nie. Doktor Dawid Magical.
Witam, panie Danielu, to ja, Dawid Kamil. Robię teraz live na YouTube. Moi widzowie zrobili panu rajda. Mam trzydzieści tysięcy osób na moim live.
Witam, panie Danielu, to ja.
Idź, bo kamerkę ci widać.
Witam, panie Danielu, to ja Dawid Kamil, robię teraz live na jutro, moi widzowie zrobili panią rajda, mam trzy tysiące.
Dzień dobry panu. Dzień dobry, panie Danielu Magical. To ja, Dawid Kamil. Robię teraz live na YouTube. Mam trzydzieści jeden tysięcy osób na moim live. I zrobiliśmy panu rajda.
Nigus.
Dzień dobry, panie Danielu Medical, to ja Dawid K.
osiem złotych. Dawaj pompki, wypowiedz się o tym, czemu Ryszard gwałci regularnie Miśkę, co słychać na live.
Dzień dobry, panie Danielu Magical. Robię teraz live na YouTube. I moi widzowie zrobili panu rajda. Mam trzydzieści jeden tysięcy osób na moim live.
Dzień dobry, panie Danielu Magical, ropy teraz live na YouTube i mogli być dobrze zrobili pa.
Dzień dobry, panie Danielu Magical. Robię teraz live na YouTube. I moi widzowie zrobili panu rajda. Mam trzydzieści jeden tysięcy osób na moim live. Na moim live.
Dzień dobry, panie Danielu Magical, robię teraz live na YouTube. Dzień dobry, panie Danielu Magical, robię teraz live na YouTube i może być sobie zrobili panu rajda, mam.
Kocha... Panie Danielu Magical, robię teraz live na YouTube i moi widzowie zrobili panu rajda. Mam trzydzieści jeden tysięcy osób na moim live.
Panie Danielu Magical, robię teraz live na YouTube i moimi sobie zrobili panu rajda, mam trzydzieści jeden.
Panie Danielu Magical, robię teraz live na YouTube i moi widzowie zrobili panu rajda. Mam trzydzieści jeden tysięcy osób na moim live. Na moim live.
Na moim live.
Już mu wysłałem widzowie donate'a.
Panie Danielu Magical, robię teraz live na YouTube i moje widzowie zrobili panu rajda, mam trzydzieści jeden tysięcy osób na moim live.
Dobra, wysyłałem mu donate'a, widzowie! Kurwa! Wysyłamy mu donate'a! Wysyłamy mu donate'a! Kurde mać! Dobra! cztery złote wystarczy chyba, widzowie! Zasłaniam ekran. Będę podawał login. Tylko muszę telefon włączyć. Co jest z tym telefonem? Dobra. cztery złote wystarczy chyba. cztery złote wystarczy donate dla niego. cztery złote donate wystarczy. Dobra! Wysłany donate, widzowie! Wysłany donate! Wysłany donate, widzowie!
Dobra! Donate dostarczony! Włączamy ekran! Włączamy ekran!
Z takim talonem, bo w więzieniu trzeba mieć talon na zgodę na odzież. Więc jak będzie tam list y, dla was, powiedzmy pozdrowienia czy coś, to wam to przekażę, przeczytam. Pozdrowienia dla pani Gosi.
Dawid Kamil wpłacił cztery złote. Panie Danielu Magical, robię teraz live na YouTube i moje widzowie zrobili panu rajda, mam trzydzieści jeden tysięcy osób na moim live.
Ała. Asero. Wow! Tak. A ja nie wiem, czy trafię teraz. O kurwa. To odjebałem, bo ja mam grube palce, bo jestem tucznik. O Jezus Maria. Trafiłem?
Donate! Wysłałem mu donate'a!
Dobrze. Oj, widzowie, kurde, żeśmy to przetrwali. Wy tam ba bawcie się, uczcie się, pracujcie, kochajcie się, poznawajcie ludzi zajebistych. Pijcie za nasze zdrowie w przyszłości. Wow. Siedzi! Dzieje się. Mm. Mm. Na, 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 na. Daro, co to jest? Wiecie co, muszę iść do łazienki.
Panie Danielu.